Dobry wieczór Państwu. Witam na drugim odcinku naszego tryptyku akademickiej Dobranockiej, którą przeznaczyliśmy na zapoznanie się z pojęciem wizerunku. Odcinek pierwszy w szczególności poświęcony został zbudowaniu koncepcji prawa do wizerunku. Odcinek drugi natomiast będzie dotyczył zbudowaniu koncepcji ochrony tego wizerunku. Ochrona ta bowiem przebiega według dwóch modeli. Model pierwszy to ochrona kodeksowa, oparta o przepisy kodeksu cywilnego. Przepisy kodeksu cywilnego interesują się w szczególności problemem samego utrwalenia wizerunku, a więc ewentualnie ingerencją nieuprawnioną w spokój psychiczny człowieka. Model drugi to ochrona oparta o przepisy prawa autorskiego, w szczególności artykułu 81, który dotyczy problemu rozpowszechniania wizerunku. Musimy się teraz zastanowić, kiedy to rozpowszechnianie nie ma waloru bezprawności. Jakie zatem są te przesłanki, aby to wykorzystanie wizerunku nie było bezprawne? Pierwszy to zgoda. Zgoda osoby, której ten wizerunek jest ustalany, czy innymi słowy sporządzany i publikowany, upubliczniany. Co do samego sporządzenia tego wizerunku, ustalenia, ta zgoda powinna być najpóźniej w momencie, kiedy ten akt następuje. Może nastąpić także ta zgoda wcześniej, chociażby poprzez taki akt jak umówienie się, na przykład modelki z autorem, z twórcą, który będzie ten wizerunek ustalał, sporządzał. Natomiast co do upublicznienia, tym momentem najdalszym, kiedy ta zgoda musi nastąpić, jest moment przed publikacją, przed upowszechnieniem, upublicznieniem tego wizerunku. A jaka ma być forma tej zgody? Dowolna. Przepisy nie wymagają tutaj absolutnie żadnej formy szczególnej. Może to nastąpić ustnie, pisemnie, czy w jakikolwiek sposób taki dorozumiały, konkludentny. W literaturze komentarzowej publikowane jest orzeczenie Sądu Najwyższego dotyczące tak zwanych ustawek celebrytów. A mianowicie Sąd Najwyższy stwierdził, iż jeżeli jakaś osoba zachowuje się w sposób prowokujący przed obiektywami, zabiega o wywiady, to oznacza to, iż można nawet dokonać naruszenia sfery życia prywatnego i nie zostanie to uznane za naruszenie o charakterze bezprawnym. A czy zgodę można odwołać? Na pewno, oczywiście tak. Odpowiednio, jeżeli dotyczy to kwestii ustalenia, czy jak powiedziałem, sporządzenia wizerunku, no to zanim to sporządzenie, ustalenie nastąpiło. Jeżeli natomiast chodzi o upublicznienie, no to cofnięcie zgody musi nastąpić przed rozpowszechnianiem wizerunku.
Kwestia kolejna to zakres zgody. Ja to nazywam często kontekstem. To może mieć kapitalne znaczenie dla kogoś, kto podejmuje decyzję w przedmiocie wykorzystania jej wizerunku. To mogą być takie elementy na przykład jak sposób wykorzystania tego wizerunku. Czy ten akt będzie kartką z katalogu z wystawy, czy może reklamą seks telefonu. To kwestia miejsca publikacji na przykład, czasu publikacji, zestawienia z wizerunkiem innych osób. Może gdyby ta osoba wiedziała, że jej wizerunek zostanie zestawiony z wizerunkiem byłych partnerów, tej zgody by nie wyraziła. Albo nawet zestawienie z wizerunkiem tej samej osoby, ale w różnym okresie czasu, co może być dla kogoś kłopotliwe. To może być kwestia zestawienia wizerunku z określonym tekstem, który może wprowadzić niewygodny klimat narracji. To także sposób wykorzystania tego wizerunku. Czy to będzie na przykład wykorzystanie reklamowe, handlowe, czy takie wykorzystanie non-profit. I jeszcze jeden bardzo ważny element, który ja nazywam relacją pomiędzy zgodą a tak zwanym brakiem aktywnego sprzeciwu. Czy jeżeli ktoś robi nam zdjęcie, a my nie wyrażamy aktywnego sprzeciwu, to to oznacza, że wyraziliśmy zgodę na przykład na publikację naszego wizerunku? Nie. Dlatego należy postawić wyraźną granicę pomiędzy tymi dwoma aktami. Brak wyraźnego sprzeciwu, a brak zgody, czyli tak zwane niewygodne zdjęcia. I element ostatni to kwestia zgody na wykorzystanie wizerunku. Jeżeli posiadamy zgodę od osoby, która na przykład pozwoliła nam na utrwalenie tego wizerunku, to czy możemy teraz bez wyrażenia jej zgody przenieść tą naszą zgodę na inny podmiot? Nie. Tylko wtedy, jeżeli ta osoba wprost na to swój akcept dała. A kiedy nie jest wymagane uzyskanie zgody? Po pierwsze wtedy, jeżeli osoba taka na przykład pobiera wynagrodzenie za pozowanie, na przykład modelka, która pobiera wynagrodzenie za pozowanie do zdjęć. I po drugie, jeżeli dotyczy to osoby powszechnie znanej w związku z pełnieniem przez nią funkcji publicznych i służy to relacjonowaniu wykonywania przez nią obowiązków zawodowych, społecznych czy politycznych. Ustawodawca nie definiuje, kto to jest osoba powszechnie znana. To może być sytuacja tego rodzaju, gdzie ktoś nagle staje się powszechnie znanym w związku z jakimś wydarzeniem, które uległo dużemu nagłośnieniu, jak na przykład Coulson. To mogą być ze względu na pełnione role takie osoby jak celebryci, aktorzy, dziennikarze, także oczywiście politycy.
Osoba powszechnie znana, która natomiast wykonuje funkcje publiczne, to niekoniecznie muszą być z kolei tylko i wyłącznie organy państwa. To mogą być osoby, które na przykład rywalizują w partiach politycznych, w trakcie kampanii wyborczej, które używają swojego wizerunku dla nagłośnienia określonych haseł czy zwalczania haseł przeciwnych. I ta druga rzecz, o której mówiłem, czyli ta zależność pomiędzy wizerunkiem a pełnieniem funkcji publicznej. Może tutaj chodzić o taką zależność bezpośrednią, na przykład prezydent, który składa kwiaty pod pomnikiem, oraz taką zależność pośrednią, kiedy na przykład wizerunek jest wykorzystywany do poinformowania o działaniach sprzecznych z prawem, na przykład sprzecznych z konstytucją. Prawo autorskie w artykule 81 przewiduje jeszcze jeden przypadek, kiedy nie jest wymagana zgoda na rozpowszechnianie wizerunku osoby, której ten wizerunek dotyczy. A mianowicie wtedy, jeżeli wizerunek ten stanowi tylko fragment większej całości, takiej jak krajobraz, zgromadzenie czy impreza masowa. Co to oznacza, że ten wizerunek stanowi tylko fragment większej całości? To oznacza tyle, że gdybyśmy go na przykład usunęli z tego zdjęcia, to nie dojdzie do zmiany przedmiotu i charakteru tego przedstawienia, które na tym zdjęciu się znajduje. Rozpowszechnianie wizerunku bez zezwolenia wiąże się także z kadrowaniem obrazu. Jeżeli to kadrowanie wygląda w ten sposób, że ta osoba de facto jest ukryta we wnętrzu tego obrazu, to oczywiście zgoda nie jest wymagana. Co innego, jeżeli czynimy ją głównym punktem tego obrazu lub na przykład znajduje się ona w takim miejscu, które przyciąga uwagę. Dobranoc Państwu.